Witam, witam, z tej strony Poszukiwany. Tak, dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od ulepszenia dalej ekwipunku do expa. Jak widzicie, mam go przerobiony cały na 100 level i później zabrakło mi ulepszaczy, żeby ulepszać dalej, ale tak, wydropiłem sobie trochę tych ulepszaczy do expa, jak widzicie, one są tutaj. I tak, ostatnio zabrakło mi trochę tych złotych dusz chyba i tych szlachetnych, jak dobrze pamiętam. I tak, jak ja to zrobiłem, już wam wytłumaczę. Mamy coś takiego jak uproszczone lokalizacje, czyli zapisujemy sobie tutaj lokalizację i tak jak widzicie, mam tutaj zapisane kilka map i ja sobie latałem po prostu tam, gdzie mam tutaj wszystkie te spoty, co mam tutaj zapisane, są to spoty, gdzie jest boss i Metin i tam sobie po prostu ubijałem ten res bossa i Metina, nie, razem. I jak nie było na jakiejś mapce, to po prostu schodziłem z tej mapki i wracałem na jakąś inną, nie? No i tak po prostu sobie tylko ubijałem Metina i bossy i policzyłem po prostu te wszystkie ulepszacze, które tutaj mam. Żaden ulepszacz nie był przełożony z mojej głównej postaci, to mogę wam powiedzieć od razu. I tak, zaczniemy sobie teraz szybko ulepszać ten cały ekwipunek. Jeszcze zapomniałem ostatnio przerobić tą broń na 200 level, bo jak widzicie, ten demon duszę mam i te wszystkie ulepszacze mam. I zapomniałem ją przerobić, ale już sobie ją teraz przerobimy. I przy okazji jeszcze sobie zrobimy kadeki do niej. No i dalej są potrzebne zielone dusze, demon dusze. Przerabiamy to dalej. O, spaliło, spaliło, przerobione. Lecimy dalej. O, nie mam hajsu, dobra, nic nie szkodzi, bo my tutaj mamy o ponad 3800 sztabek, więc sobie trochę je pootwieramy. No kurde, da się to otworzyć szybciej. Nienawidzę tego. Dobra, niech się otwiera. Otworzymy tak żeby znowu mi nie zabrakło, ale jak znam życie, zabraknie mi. Ja nie wiem czemu jak jeszcze nie otworzyłem, ale dobra, otworzymy to sobie później. Na razie niech będzie tyle, ile jest, nie? O, tyle powinno mi starczyć. Przerabiamy dalej ten mieczyk. Pach, lecimy dalej. Jak widzicie, o krwawych pereł mam dość dużo teraz, bo tak jak ja mówiłem, polecimy tego dość dużo, później będzie to wam latało. Ale spalił 4 razy pod rząd, 5, 6. Dobra, poszło, wszystko, plus 9. Już jest maksymalne ulepszenie, macie tutaj pod spodem. Dobra, to też mamy maksymalne ulepszone i tak, na zbrojkę zabrakło mi relikwii, tak? Mam ich aktualnie 21, tylko mi poleciało, więc jeżeli mi spali, to nie będziemy mieć, żeby dalej ulepszyć. No i jeszcze raz 10 i dobra, poszło. I później są na potrzebne następne 10 na 200 poziomach. <laughs> Kurde, już nie ma tych relikwii, dobra, ale to sobie polepszymy później. Na razie zbrojka nie jest mi potrzebna. I tak, przerabiamy sobie dalej ten ekwipunek, nie jedziemy dalej. Wydropiłem 60 złotych dusz. Mam nadzieję, że mi starczy, ale już jak widzę, że mi spaliło dwa razy, to już na bank mi nie starczy. I oczywiście hajsu nie mam, ja pierdzielę, nie wierzę w to. Następnym razem ja już otworzę sobie po tym, jak skończę ulepszać cały ten ekwipunek, otworzę sobie wszystkie te sztabki, żeby mi już nie musiał otwierać ich cały czas na odcinkach, bo przecież przedłużanie, ja pierdzielę. Za każdym razem musi być jakiś problem.
A zresztą, dobra, poszło. Niech się otwiera dalej, się samo otwiera, niech się otwiera. I tak, ulepszamy sobie dalej, już się nie będzie otwierało. No i dobra, jeśli nie otwiera, mam 55%. Spróbuję przynajmniej ulepszyć jeden itemek na plus 9, nie? Żebyście już wiedzieli, jak to jest. O, ile razy mi spaliło. No i dobra, ulepszony mamy na plus 9. I tak to wygląda, i tak wygląda ulepszenie tego itemku na plus 9. Trochę spalania tutaj, ale no, ulepszacze są cały czas takie same, jak dobrze zauważyłem, od początku do końca. Krwawe perły, tylko że krwawe perły chyba idą do góry, nie? I pod koniec jeszcze są potrzebne trochę więcej tych złotych duszy, nie? Ale tak, mamy 55%, nie jest to za dobry procent. No ale jest jak jest, a już mi się skończyły demon dusze. No i dobra, nic nie szkodzi. Na razie mamy to wszystko na 1, mamy jeden itemek plus 9, bransoletę plus 5 i ja sobie resztę już ulepszę, bo jak widzieliście, co jest potrzeba, poczekaj, co to jest potrzebne dalej. Tak, cały czas jest potrzebne po 2. Widzieliście zresztą, jak ulepszałem ten hełm na plus 9, więc takie ulepszacze będą potrzebne na cały ten ekwipunek. I tak, ulepszymy sobie jeszcze pas tutaj, bo mam ulepszacze, to mogę sobie ulepszyć. Spaliło dwa razy znowu, ulepszyło i już nie mam ulepszaczy. Dobra, dziękujemy. To będzie na tylu z ulepszaniem, bo już więcej ulepszaczy nie mam niestety. No, to już sobie podziękujemy z tym, z ulepszaniem. No to wyczyszczamy, żeby się już same nie otwierały. I tak, poleciałem jeszcze trochę tych owocków też z bossów i udało mi się wbić rangę, praktykujący dalej jest. Dobra, i 176k rangi. No i fajnie, nie? Niech sobie będzie. I tak, kadeki. Mamy tutaj te pasywki, tak? Ja tutaj na tej postaci pasywek robić nie będę. Pokażę wam po prostu pasywki, jak będę robił na swoim szamanie, bo szamana planuję zrobić do PvP. Zobaczyć, jak się tym gra. No i to chyba będzie na tylu, nie? To polepszaliśmy sobie cały ten ekwipunek, to co polepszyć mogliśmy. Resztę ja sobie podoulepszam na plus 9, żeby już było. I co ja tutaj jeszcze mogę zrobić? Misję mieliśmy sobie zacząć robić znowu następną, nie? Dominację bossów mamy, tutaj mamy do zrobienia dominację bossów. Biologa robić nie będziemy, biolog jest na boku. Znaczy, będziemy sobie robić dominację bossów i tą rozmowę tutaj, co my mamy u alchemika, nie? No to sobie pierwsze zaczniemy od tej rozmowy u alchemika, zobaczymy, co on od nas chce. Trzewia potwora, a no dobra, już nieważne, już wiem, o co chodzi. Trzewia potwora, zdobądź trzewia potwora, muszę iść zrobić dungeon 80 i 120 i muszę wydropić 8 tych trzewi i mam procent 25, żeby mi poleciały i muszę ich wydropić 8, tak jak wspomniałem. No i co? I to chyba będzie na tylu. I tak, dominację jeszcze odbiorę szybciutko od Kowala. Dominacja, tak jak ja mówiłem, składa się tylko z robienia dungeonów. Pyk. O, zmutowany generał razy 2. Znajdziesz go na dungeonie 80 level. No. I muszę go ubić dwa razy, to ja sobie idę zrobić ten dungeon dwa razy.
Jak coś, wchodzicie na dungeony, tak, miejsca specjalne, teren dungeonów i już jesteśmy przy tych dungeonach i mamy je ustawione tutaj po kolei. 80, tu jest to 80, 120 i mamy je opisane po prostu, nie? I tak, żeby wejść na dungeon, są nam potrzebne przepustki. Przepustki lecą, czy tam karty wstępu, lecą one z bossów i z metinów, ale najlepiej się je dropi właśnie ze skrzyń Soria. Z tych skrzyń Soria mogą lecieć tak dopalacze, przetopy, przepustki na dungeon, ulepszacze i sztabki, nie? No, o, widzicie, patrz, lecą mi właśnie tutaj, o. I ja sobie je tutaj poukładam, jak widzicie, o, już mam po 20 sztuk praktycznie każdego. No to stąd jest najlepiej dropić te właśnie przepustki. I tak, co ja miałem? Idę sobie zrobić ten dungeon 80 level. Dwa razy. Nie będę wam pokazywał, chociaż nie będę wam pokazywał, jak się robi ten dungeon, bo wszystko, co jak się robi dungeon, macie opisane po prostu tutaj takim niebieskim drukiem, tak jak tutaj ktoś ubił albo zrobił jakiś dungeon, to tak na dungeonem macie niebieskim napisem podkreślone, dlatego nie będę wam po prostu pokazywał, jak się robi te dungeony, no bo dungeony się robi no prosto, nie? <laughs> Klikasz Enter, pisze ci, co masz zrobić, robisz i to jest tyle, nie? I dungeon się kończy. No to ja sobie zrobię dwa te dungeony i widzimy się koło Kowala, nie?
Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah.
No i tak, jeszcze zanim sobie zacząłem robić te dungeony, zrobiłem sobie cały ten ekwipunek plus 9, wytropiłem sobie te wszystkie demon dusze i te wszystkie złote dusze i zacząłem sobie robić dungeona. I tak jak widzieliście, zrobiłem sobie tego dungeona, ubiłem sobie te dwa bossy, mam tutaj zadanie wykonane i muszę udać się do Kowala oraz te trzewia. Nie zdobyłem ani jednego trzewia, niestety nie poleciał mi z tych dwóch ostatnich bossów ani nawet jedno trzewie mi nie poleciało, to Lipton, ale to nic nie szkodzi, zaraz to wydropimy. I tak, do Kowala mamy iść odebrać sobie tą dominację, dostajemy 10% siły przeciwko stworom, tak? I lecimy dalej, następną dominację. Będziemy sobie robić dwie dominacje i dwie misje od Alchemika, aż zrobimy to wszystko. I teraz musimy zrobić dungeon na 124 razy. Więc ja sobie zrobię ten dungeon na 124 razy. A u Alchemika mam wydropić te trzewia, no to już podrobię te wszystkie trzewia, robiąc te wszystkie dungeony i powinno mi w międzyczasie polecieć trochę tych relikwii, żebym mógł sobie ulepszyć tą zbroję, bo mi nic nie chciało lecieć.
I tak, tutaj u takiego gościa, u tego NPC-ka w M1, twórca kamieni duszy, tworzymy sobie kadeki, bo zapomniałem właśnie wam powiedzieć o tym, gdzie wydropić te kadeki, jakie wydropić, gdzie zrobić te kadeki. I tak, najpierw sobie otworzymy trochę tych sakiew z tych sakiew szczęścia. Otworzymy ich sobie trochę, żeby nam poleciało trochę kadeków. I tak, jeszcze, a w międzyczasie, kiedy to się otwiera, z tych dungeonów poleciały nam jeszcze dodatkowe miksturki takie, o, i to są miksturki takie odporność na ninja, odporność na szamanów, silne przeciwko szamanom, no i to są takie nasze dodatkowe dopalacze, nie? Dobra, pootwierało się tutaj wszystko. Dobra, to już mamy wszystko. I tak, jeszcze dzisiaj może pod koniec odcinku zrobimy sobie runę jedną, która mi jest potrzebna na dodatkowe DMG, bo jak widzicie nie mam żadnej runy, nie mam żadnego ISA, więc wszystko trzeba robić ciężko. <laughs> Ciężko trzeba wszystko robić. No ale dobra, i tak, idziemy tutaj, ulepszanie KD, kontynuuj i tak, wsadzimy sobie kadeki do zbrojki. Pyk, tu jest o, kamień duszy potwora, 4 krwawe perły oraz kamienie duszy piątki, które nam lecą właśnie z tej sakwy. O, i mamy kamień duszy potwora plus 6. Teraz zobaczymy, czy mi się go uda wsadzić za pierwszym razem. Tu o, pyk. I pomyśl umieszczono. No i dobra. To ja sobie umieszczę tak wszystkie te kadeki, bo muszę jeszcze tutaj w tym umieścić krytyk, przeszywające. A w zbrojce lecą nam, w zbrojce mamy tutaj z Dungeona poleciał mi kamień średnich. Widzicie? I pisze, jest przedmiot ze slotem zbroja. No to wsadzimy sobie do zbroi właśnie teraz, żebyśmy mieli dodatkowe 3% średnich. Pomyślcie, umieszczono kamień. No i dobra. I mamy tutaj dodatkowe i też lecą z tego Dungeona takie kamienie duszy jak silne przeciwko ludziom oraz nie na średnie obrażenia, tylko na obrażenia umiejętności. Kamień, nie wiem jak on się nazywa. Taki różowy. Jak mi poleci, to wam pokażę, bo jak na razie tutaj nigdzie go nie widzę, więc mi nie poleciał, nie? I tak, jeszcze z Dungeonów dodatkowo lecą nam takie smocze klejnoty. Te klejnoty służą do wyrobienia nam insygnii. Insygnie wyrabia się u smoczego muzyka, który znajduje się tam, gdzie ja teraz nakierowałem kursorem myszki. Smoczy muzyk, coś, który jest taki NPC w M1. I tak, ale to o tych insygniach później. I lecą też do tego takie inkantacje smoczego chaosu, czy tam jakaś tam inkantacja, i te inkantacje są potrzebne także do wyrobienia tych insygnii, ale to o tych insygniach później. Na razie się zajmiemy powoli, wszystko zrobimy krok po kroku. Na razie się zajmujemy tymi kadekami i o jak to się nazywa? O pasywkach już mówiłem, ale ja sobie je i tak zrobię jeszcze pod koniec odcinka, żebyście widzieli po prostu, bo tutaj te księgi lecą praktycznie z każdego Metinato, Będę miał dość dużo tych ksiąg. I tak, dobra, to już wszystko mamy tutaj zrobione. To ja sobie porobię dalej te, wsadzę sobie te dwa kadeki tutaj i jeszcze kadeki do zbrojki wsadzę sobie obrony i szybkości ruchu, bo witalność nie jest tutaj potrzebna, nie? No to sobie wsadzę obrony i szybkości ruchu i będzie. No, dobra, to ja sobie idę dalej robić tę misję po wsadzeniu tych kadeków, zrobię sobie tą misję tego Dungeona znowu 4 razy i zrobię sobie, postaram się wydropić te trzewia, żebym to już miał z głowy. No to widzimy się za chwilkę.
I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Away. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with yesterday. I fell where my demons dwell, my own little nightmare, I call it hell. Oh well, it's time to get back up.
No i tak, wydropiłem sobie te trzewia, mam ich tutaj 8, o, pyk, i zrobimy sobie jeszcze jedną misję od alchemika. I wykonałem też misję od tego, od Kowala, więc zrobimy sobie tak, mam te trzewia, o, pyk, okej, musimy się udać do alchemika, zdobyte trzewia i dostajemy za to 30 wartości ataku i jakieś ulepszacze. No i dobra, okej, i odbieramy u niego następną misję, inkantacja. Okej, spoko. Okej, i tak, zdobądź inkantację, tak? Inkantacja leci z Dungeona 140 poziom i mamy do wydropienia jedną sztukę.
I ze wszystkich kamieni leci to, więc jak pamiętam dobrze, mamy 3% chyba na wydropienie, czy tam 5-10% na wydropienie tej inkantacji, dlatego my sobie to wydropimy i też będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Odbieramy jeszcze tylko tą misję u Kowala, dostajemy 10 sile przeciwko Metinom i odbieram następną misję, niech już będzie, nie? Następna misja mamy ogniste Cerbursa razy 6, znajdziemy go na mapce 140, no. Dobra, ale ja sobie tak wydropię sobie tą inkantację, jak sobie wydropię tę inkantację, to widzimy się z powrotem około tego alchemika, już nie będę robił tej misji od Kowala. No i co? No i widzimy się z powrotem około tego alchemika, no i to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. To ja sobie idę zrobić jednego tego Nugona z myślą, że mi poleci, bo mi zazwyczaj leciało z każdego Nugona, więc chyba teraz też poleci. No, dobra, to ja idę i widzimy się za chwilkę.
What's the point in us if I never know? If you're gonna leave, I'ma let you go.
Dobra, poleciała mi ta inkantacja, idziemy ją oddać u alchemika i to chyba będzie na tyle w dzisiejszym odcinku, żeby to już nie było długie. Powinien ten odcinek już być krótszy od tamtego poprzedniego i musimy się udać do, mamy spotkanie, musimy się udać do alchemika, który oczekuje na nas na górze Sohan. Czyli to jest mapka 140, jak dobrze pamiętam, tak, 130, sorki, 130, no to my sobie tam pójdziemy w następnym odcinku, bo dzisiejszy odcinek właśnie dobiegł końca. I tak, zrobiliśmy sobie tę dominację bossów, dwie dominacje bossów i zrobiliśmy sobie dwie misje od tego alchemika, nie? Reszta tutaj biolog, no to nam zostaje na boku, bo do biologa jeszcze muszę pooddawać sobie trochę. Nie chce mi się tego oddawać tak 30 minut i mi spaliło już drugi raz, cały czas pali, więc no jest lipa, no <laughs> i tylu. No i dobra, no co, no i co, i to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się, panie i panowie, w następnym odcinku, który będzie praktycznie jutro, ewentualnie pojutrze, to już się zobaczymy jak to będzie. No i co, i to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. I co? Strzałka, panie i panowie, chłopcy i dziewczęta. A tak, jeszcze nie zapomnijcie wziąć udziału w konkursie, który jest w opisie. No i jeszcze nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę, gdyż jeżeli zobaczę, wybiorę kogoś na konkursie, wylosuję, to będzie on musiał potwierdzić suba, że ma, wysłać mi SS, że ma suba i tak dalej, bo inaczej, no niestety będzie kicha. No ale dobra, mniejsza z tym, nie? Widzimy się w następnym odcinku, nie zapomnijcie zostawić suba, łapki w górę, no i jakiś tam komentarz, jeżeli wam się podobało. No, strzałka, panie i panowie, chłopcy i dziewczęta. <laughs>